Na której podsumujemy przygotowania do 23. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który już za chwilę, za nami kilka miesięcy bardzo ciężkiej pracy. Dzisiaj opowiemy o tym, co będzie efektem tej pracy. A zaczęliśmy takim filmem, który podsumowuje jeden z fragmentów zaangażowania Wielkiej Orkiestry we wsparcie polskiej medycyny dziecięcej. Zaczęliśmy 23 lata temu od kardiochirurgii, dlatego właśnie od kardiochirurgii zaczęliśmy dzisiejsze nasze spotkanie. Te filmy, które dzisiaj będziemy prezentowali, to nie są wszystkie filmy, które przygotowaliśmy przed tym finałem. Wszystkie one są natomiast dla Państwa dostępne do dowolnej publikacji. Bardzo do tego namawiamy, teraz właśnie przed finałem. Te filmy będziemy dzisiaj prezentowali w trakcie konferencji i zanim zaczniemy opowiadać o tym, co dziać się będzie wraz tutaj z zarządem fundacji, z naszymi gośćmi, z zespołem fundacji, który tutaj także z nami jest. Część ekipy biura przyjechała tutaj do nas, żeby towarzyszyć nam przy konferencji. Reszta zespołu cały czas ciężko pracuje, bardzo ich pozdrawiamy. Zanim opowiemy o tym, jak ten finał będzie wyglądał, poprosimy o jeszcze jeden troszkę krótszy film. Jeżeli mówiliśmy o kardiochirurgii, to teraz tematem będzie onkologia.